Rozdział 19. Cztery karmiczne czyny. Różne rodzaje czterech czynów. Są cztery rodzaje karmicznych czynów prowadzących do utraty mądrości, których powinien unikać bodhisattva. Są cztery rodzaje karmicznych czynów prowadzących do osiągnięcia mądrości, które powinien praktykować. Bodhisattva powinien unikać czterech karmicznych czynów, które pomniejszają korzenie dobra. Powinien praktykować cztery karmiczne czyny, które powiększają korzenie dobra. Bodhisattva powinien unikać czterech karmicznych czynów kłamliwości. Powinien stale dokonywać wysiłku, by praktykować cztery czyny szczerości. Powinien unikać czterech karmicznych czynów zepsutego bodhisattwy. Jeden powinien praktykować cztery karmiczne czyny dobrze wyćwiczonego bodhisattwy. Bodhisattva powinien oddzielić się od czterech błędów bodhisattwy. Jeden powinien praktykować cztery właściwe drogi bodhisattwy. Na ścieżce praktyki bodhisattwy są cztery rodzaje czynów nieprawdziwego bodhisattwy. Buddha poucza, że bodhisattwowie powinni unikać takich czynów. Bodhisattva powinien czynić wysiłek, by stworzyć cztery rodzaje zasługi początkowej praktyki bodhisattwy. Po stworzeniu ich powinien je powiększać, a po zwiększeniu ich powinien je chronić. Bodhisattva powinien mieć bliski związek z czterema rodzajami dobrych przyjaciół. Jeden trzymać się z daleka od złych przyjaciół. Dla bodhisattwy są cztery wielkie skarby, wspaniałe czyny, cztery sposoby ogarnięcia istot i różne inne dobre czyny, łącznie z bodhicittą, która pojawia się najpierw. 8 par niewłaściwych czynów. Są dwa bezcelowe przywiązania, dwie uwięzi, dwie przeszkody, dwa skalania, dwa guzy, dwie przepaście, dwa spalenia i dwie choroby. Inne cztery praktyki. Dzięki praktyce czterech czynów prawdy szybko osiąga bodhi, oświecenie Buddy. Także ci, którzy praktykują inne cztery czyny, są chwaleni przez trzy rodzaje świętych. Inne czyny do praktykowania. Posiadając nieprzywiązany umysł, poszukuje światowych i ponadświatowych korzyści. Kiedy tak czyni, jego umysł nigdy nie jest zmęczony. W ten sposób nieprzerwanie poszukuje dwóch rodzajów dobrodziejstwa. Ponieważ nigdy nie czuje zmęczenia takim działaniem, osiąga głęboką prawdę. Dlatego urzeczywistnia sutry i siastry, dzięki którym osiąga mądrość. Osiągnięcie mądrości i znajomość światowych prawd jest nieprześcignionym i najwyższym osiągnięciem. Przypis. Siastra, komentarz znanego mistrza, który omawia i wyjaśnia nauki Buddy. Ten tekst też jest siastrą. Do znanych autorów siastr należeli oprócz Nagarjuny, Vasubandhu, Asanga i inni. W tradycji Hinajany na przykład Buddha Gosha, autor Visuddhimagga, Ścieżki oczyszczenia. Koniec przypisu.
Kiedy ma poczucie wstydu w stosunku do innych, zna właściwe zachowanie oraz karmiczną zapłatę i skutki. Kiedy nie zna uczucia wstydu, alienuje się od dobrych ludzi i popełnia wszelkiego rodzaju złe czyny. Nawet jeśli jest molestowany przez innych ludzi, znosi to z szacunkiem, tym bardziej ma te uczucia wobec ludzi poszukujących własnego dobra. Przypis. Poszukiwanie własnego dobra nie jest wyrażeniem negatywnym, ale pozytywnym. Odnosi się do czyniących dobro na ścieżce Hinajany lub ścieżce Śrawaków. Koniec przypisu. Ten, który czuje wstyd i szacunek, nie wyśmiewa się z dobrych ludzi. Czyni wszelkie przynoszące zasługę działania i osiąga je, jakkolwiek trudne byłoby to do uczynienia. Tak więc nawet w światowych sprawach jego praktyka także nie cofa się. Kiedy osiągnie wielką moc wytrwałości, czyni ofiary wszystkim Buddhom. Podąża za naukami Buddy i podtrzymuje je. Wiara, współczucie, miłość, odcięcie, wytrwałość bez poczucia zmęczenia. Znając całkowicie zasadę prawdy, prowadząc umysły odczuwających istot, poczucie wstydu jako wstępny warunek wytrwałości, szczere ofiarowanie Buddhom i pewne trwanie w ich naukach, jeśli prawidłowo praktykuje te 10 cnotliwych czynów, może oczyścić pierwszy stopień. To jest ścieżką bodhisattwy.